Inauguracja rundy wiosennej na stadionie Zagłębia. Dzisiaj Zagłębie podejmuje Lechię Gdańsk. Jesteśmy na tym spotkaniu. Za 5 minut rozpoczyna się spotkanie, zaraz będziemy na stadionie. Moje przewidywanie na ten mecz to jest 1-0 dla Zagłębia, chociaż wiem, że będzie remis, a spodziewam się porażki.
Kurde, ciężko powiedzieć po tych wszystkich aferach związanych z Lechią, no to wiadomo, logika Ekstraklasy bo podpowiada mi, że dostaniemy srogi oklep, więc stawiam 3-1 niestety dla Lechii Gdańsk, chociaż oczywiście liczę na zwycięstwo, no ale też już Zagłębie Lubin przez ostatnie lata mnie przyzwyczaiło do tego, że nie ma na co za bardzo liczyć.
Od godziny 18:30 jesteśmy pod stadionem, a w 7 minucie dopiero udało nam się dojść na sektor. Czyli tradycja została podtrzymana i jak zwykle nie widzieliśmy pierwszego gwizdka.
Słodka ta herbata.
No.
Bonjour. Nie wiem, ja bym na Mencena.
Zobaczenie pająka podobno przynosi szczęście. Mamy jednego i drugiego, więc 2-0 dla nas. Oby. Człowiek wyszedł na chwilę do toalety i bramka dla Lechii. Bobczek strzela na 1-0. Nie widziałem, więc nie ocenię, ale nie wygląda to za dobrze. Lechia gra dzisiaj 900. spotkanie w Ekstraklasie. Tak, 900?
900.
Czyli taki jubileusz. Póki co do 35 minuty wygrywają 1-0. A trener John Carver, czwarte spotkanie na ławce trenerskiej w polskiej Ekstraklasie. Mamy 2-0 w ogóle, cyrk. I ten szkoleniowiec nie przegrał jeszcze jako trener Lechii. Nie wiem, co to bramka znaczyła. Kartofel straszny i 2-0 dla Lechii. Zagłębie tego meczu nie wygra. Co, zapominamy o pierwszej połowie i dajemy czystą kartę, tak? Wrzucamy 3 bramki Lechii po przerwie i wygrywamy to spotkanie.
Czystą kartę, jest 51 minuta, siedzimy do 55, nie idzie bramki, idziemy.
No, dajemy czystą kartę, wierzymy, że Zagłębie strzeli 3 bramki, a w rzeczywistości nie strzelimy pewnie ani jednej i ten mecz przerobiemy. Naprawdę Zagłębie gra półstatycznie to spotkanie.
No i szybko poszło, 60. minuta niecała, 3-0 dla Lechii. Tragedia. Jest kontakt przed Arek Woźniak. Dośrodkowywał kto to? Pięko? Tak. I Wdowiak strzelił? Tylko że 12 minut do końca spotkania. No ale zobaczymy. 3-1. 4 minuty do końca spotkania. Dalej przegrywamy 3-1. Mamy rzut rożny, ale niestety tragicznie. No niestety Zagłębie ten mecz zagrało padaka. No padaka, no nie ma innego określenia. Nie chcę zawodników obrażać, ale naprawdę tak się nie gra w piłkę. Pan za nami, który tam krzyczy, już prawie schodzi na zawał, ale ma w pełni rację. No, takich meczy nie da się oglądać. Jest minus 7 na dworze, no bo oglądamy takie gówno. Panowie piłkarze, szanujcie kibiców.
Popularnego rozgrywek Ekstraklasy PKO Bank Polski. Wejdź do gry z oficjalną kartą Ekstraklasy. Karta płatnicza z wizerunkiem Twojego klubu dostępna tylko.
Zanim wpadła pierwsza bramka dla Lechii, gra Zagłębia wyglądała w miarę przyzwoicie, ale niestety po bramce siedliśmy i Lechia nas wykończyła swoją ambicją, zaciętością i dążeniem do 3 punktów. Lechia z nożem na gardle, zawodnicy wiedzą, że muszą się wybić, żeby w przyszłym sezonie zachować się w Ekstraklasie, a Zagłębie niestety przeszło obok tego spotkania. I niestety Lechia wywozi z Lubina 3 punkty. Wygrali 3-1, nasi zawodnicy całkowicie przeszli obok tego meczu. Naprawdę pogoda jest tak fatalna. Ja mam całe nogi zamarznięte i naprawdę z całego serca żałuję, że wybrałem się na to spotkanie, bo zamarzłem, a zero satysfakcji z tego spotkania.
I współczuję wszystkim kibicom, a było ich niedużo na tym spotkaniu, że musieli oglądać takie gówno na stadionie. Mam nadzieję, że od przyszłego meczu Zagłębie weźmie się w garść i będzie nas trochę bardziej radowało grą w piłkę. I te wyniki będą sprawiały, że utrzymamy się w Ekstraklasie w tym sezonie. Bo po dzisiejszym meczu szanse na to są bardzo nikłe. Gramy jedną z większych gówien, jakie grają drużyny w tej lidze. Gramy podobnym gówno jak gra Śląsk, jak gra Radomiak i gramy my. Czyli trzy najgorsze drużyny w tej rundzie. I oby nie skończyło się spadkiem. Dzięki za uwagę dzisiaj i do zobaczenia na kolejnych spotkaniach Zagłębia. I oby do przodu. Cześć!